Świnka jest chyba tutaj dobra. Dobra, biorę Sejuani, będzie dobrze. W sumie Sejuani to jest jedna z niewielu postaci, którą mogę przegrać.
네가 가진 힘, 믿을 건 오직 그뿐이야.
Ale to nic. To lubię. Lubię sobie tutaj o. Cyk, cyk. Proszę bardzo. Dzięki temu, że <clears throat> pomogli mi na Red Buffie, byli w tak dobrej pozycji na linii, że zabili dwie osoby. Używam smite'a nie, że muszę użyć smite'a, ale używam smite'a, bo muszę użyć smite'a. O shit, on mnie widzi. Jest oczywiście szansa, że go zabić, mimo że mnie widział. Tylko będzie trzecia, wie. Jak tylko stack pojawi się na Riven, to jest GG, Hecarim zalinuje. A gdzie? Nawet asysty nie dostałem. Nie, no nie. Jeszcze... No. Fajne dźwięki wydaje z siebie. Sejuani. Wiecie, jak to się jak to się nazywa, jak gankujesz i nie dostajesz nic? W taki sposób to jest confidence gank. To nie jest gank, żeby znaczy to jest taki, w sensie oczywiście gankowałem, żeby zabić, ale to był tak zwany confidence gank. Byłem tam, żeby... On nie zaczął od raptorków? Byłem tam, żeby moja Riven nie bała się. A w ogóle Hecarim dostał nerfa. Ale chciałem go stratować moim świnią. Tak. Kazik będzie... No Kazik szósty poziom bije, a wtedy i później będą problemy dopiero jak bije szóstkę. Przed szóstką to... Kazik nie cofnie się, bo nie ma powodu. On będzie robić kragi albo zinwajduje mi wolfy. Kragi raczej. Patrzę na jego creepy. A tu i tu nie powinien mieć warda, bo nawet nie skierowali pinka, więc jest duża szansa, że nie mają tu warda. Nie wiem, kogo my tu zabijemy, ale kogoś na pewno.
O, dobra. Poświęci swoje życie. Chciałem dostać kill. A już mam kill, okej, nieważne. Kto zrobił moje kragi? Czy botlane zrobił moje kragi, czy Kazik zrobił moje kragi? Kazik, jeżeli jest mądry, to jest w mojej dżungli. A, nie lubię czekać. O. Jest MFK, ona to powinna wszystkich zabić. No już zabijamy ich, zabijamy ich, tylko daj mi kraba dokończyć. Oh shit. Oh shit. O, będzie flash. O, nie wiem, czy MF-ki to nie. <laughs> MF-ki to nie ma. Muszę od razu użyć Aftershock. Bo jeżeli użyję Aftershocku, to Goku nic nie zrobi, a on też ma Q ewoluowane. Jeżeli ma Q ewoluowane, to znaczy, że pewnie nawet tam zjechał trochę z życia. Także od razu Aftershock Prog i mogę walczyć. Jak kupię Cinderhulk, to będę OP, bo będę farmić kampy w sekundę. A start jest po prostu superowy. Merkury. Bardzo dobry zakup, bardzo mądrze. Bezpiecznie. Bezpieczeństwo jest bardzo ważne. Dlatego nie rozmawiać ze znajomymi na ulicy. Pytanie jest takie, czy to jest Honey Fruit, bo bez niego nie mogę zgankować S. O. Idealnie. Dwa. Pięknie. Jak zostawiam mojej drużynie dwa, to często narzekają na scrimach. Okej, well. Well, well, well. Czy ja chcę tego wave'a? No chyba nie, ona ma tepa. O, dlaczego? Zostanę tu i ją zabijemy. O, jeszcze Ocean Drake'a zgarną. Kurde, no, co mój team robi? W sensie nie gniewam się, no ale dlaczego, no? Dlaczego muszę ginąć? Tepuj się. O, <laughs> no nie. Jeszcze nie zabijemy.
Reported. Nie wracam na tą stronę mapy. Idę tylko na bota, bo wiem, że wygram grę, jeżeli będę chodzić tylko na bota. Albo na mid ewentualnie, bo on sobie nie gra źle, tylko pewnie jakoś głupio zginął. Nie ma mądrych śmierci. Musiał głupio zginąć, chyba że zbejtował, ale co zbejtował? Zbejtował Ocean Drake'a? No zajebiście. Dostali Oceana. Dobry bait. Nie mamy w ogóle wizji na rzece, to jest nie do pomyślenia. Jest 12-4 w killach. Wygląda to przyzwoicie. Mamy talię w teamie. Widzicie, bo ja jestem zjednoczony. Ja jestem jednym ze zjednoczonych. Jestem zjednoczony z tym Threshem. Good job, Thresh. O nie. O nie. O nie. O nie. O nie. O nie. O tak? O nie. O tak! Nice. Ah. Idę farmić. Dobry kup. Kurde, jak tyle rzeczy się dzieje, to nie wiesz, kiedy masz farmić. Kazik może robić Heralda. Chciałem zgarnąć ten turret z bota. Ezreal nie ma flasha. Nie mogą, Kazik nie może wskoczyć, bo oni są razem. O, i MF-ka się rozdzieliła. Gratulacje. R-ka była zamierzona. Aha, dobry flash. Gdzieś tam Kazik też biegał. Idę demolishnąć towera. Tuf, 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 tuf.
Możemy to wygrać, tylko trzeba po prostu grać z naszą talią. Jeżeli nikt nie zginie, to ja zginę. Dobra, nie zginę. Nie tym razem. Tym razem nie byłem zjednoczony, oni byli zjednoczeni. Chcę tylko powiedzieć, że użyła wszystkiego, żeby mnie zabić. Chciałem to zaznaczyć, tak troszeczkę chociaż. Ona mnie po prostu nie lubi od ostatniego i dlatego cały czas mnie hejci. O nie, oni drugiego smoka dostaną. Dobra, trzeba zrobić Heralda w takim razie. O nie, nienawidzę. Okej, tego nie lubię bardzo. Odkąd zbufowali Cinderhulka, to bardzo ciężko jest tankom farmić pod turetem. Bo mój AOE jest tak mocny, że bardzo ciężko jest mi last hitować tylko.
Come here, you little bitch. Come here, you little fucking bitch. <laughs> Ah!
Ile osób jest martwych? MFK, gratulacje.
Yeah. Welcome to Dog Town.
Ja też jesteśmy zjednoczeni, więc zrobiliśmy jednego playa, a oni oczywiście musieli zginąć, bo zabili.
Population? You. What? This is intended. I'm not doing this. I'm like a donkey.
Nie podoba mi się to. Przerwałem jej W. Ale i tak zginęła od Ignite'a. No, nie ma sensu pomagać.
Let's fucking go out, guys. Are you streaming, Jankos?
Yes.
I was about to say some naughty words.
Let's go eat.
Some very, very naughty words.
Hey, Hampus. We go eat now.
Okay, well, don't do that then.
You wanna eat with us after this game?
The hell did you do? We went to the gym. Let's go eat.
Eat?
Yeah.
No.
Are you sure?
11:20. Yeah, fine.
Well,
So we go like chicken and beer or something.
Maybe I ate.
And then yesterday I went out, but I'm just saying, like, if I keep going.
I'm gonna
actually, that's true. I went. I mean, I didn't go out, but I kind of did so. I'm just saying, Hecarim after nerfs is still the most broken champion
Oh, penta, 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 penta,
What's
in the whole game.
penta, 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 penta.
OP what?
Hecarim, really not balanced.
Run, run, one, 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 one.
Jungle or top?
I mean top.
Auto.
I mean Kha'Zix is play jungle this game.
Oh, sorry, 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 sorry. Oh, sorry, sorry, I break it earlier.
Yeah, I mean, yeah.
Oh.
I mean, Hecarim's.
Let's get going.
Well, I mean, we can't play Hecarim when we know he's, you know, I mean, streaming, but you know.
Wait, I need help. Oh shit, I fucked up. Oh no. Oh. Mogłem spróbować aftershota. A nie, nie miałem aftershota.
Right. Get down.
Mogłem użyć Q. No.
Get what? Honestly, every time I play Darius, I actually kind of
What?
It's actually like a champ for me.
Ha! Tfu na to, nie, na tego szczura. Rubala.
Maybe I'm too cool for
Patrzcie, to będzie pro.
Huh?
What if you don't eat
Dog eats your homework?
Hey, Jankos, I remember movie that just cancel your fucking stream.
I will not cancel my stream because I need content for my YouTube channel because I will not be streaming in Vietnam. And I think I have 2 games so far, so I need more. Wait, how many games? Wait, I have 3 games already. Wait, I have Kindred and
They've been streaming for 56 minutes.
Okay, so I have only 2 games then. So that means...
Night.
Night.
Oh wait, Jankos, you wanted also the detergent, right? Wash your clothes? Or who was it?
What?
You also wanted laundry detergent, no?
Yeah, we needed
Yes, I need it, I need it, I need it, I need it, I need it. Like, I kind of need it in a way where, like, you kind of take it and bring it back.
Yeah, that's what it's
Oh, okay.
I'm not getting any
I think I need like some better pictures. I think I'm just kidding. Like, I have no pictures left.
Whatever is open.
We're gonna eat as soon as his game is done. Whatever is open. Probably chicken.
What did you eat today, Lachlan?
Oh.
Sushi in the morning and crisps and pancakes.
Sushi is better here than in Berlin. But
What about Denmark?
I mean, it depends on where you go.
For anything to do there
I mean, there's also bad sushi places everywhere, right?
What about the... Oh. Uh-oh. Oh.
Actually, Germany just fucking blows. Who would want to live in Germany?
Oops.
Marvel Energy card. I need some more food. So I'm hungry.
Need to eat food. Food's overrated.
Zostaw mnie, kurde, chcę Warmog.
Yes,
I mean,
I'm gonna actually finish with this guy. He's gonna go right away.
Talia jest smurfem.
Then I will.
You cannot mind.
16-2. Bardzo dobrze grała.
I don't mind.
Talia może dobra solo queue.
I will in the game on your account. <laughs>
You can, yeah.
Dwa razy użyłem Demolisha w tej grze, był bezużyteczny, ale nie
And no way.
I don't really mind, I don't really care about my account.
chciałem grać z Font of Lime.
Yeah.
That's a badass you're about to go in.
I couldn't be care less. I'm about to get fucked up, I don't know what you want. <laughs>
That's right, flash away or you get dumped.
GG!
Everybody can stomp around here.
Keep surprising me.
No way, no way, no way, no way, no way.
Use Randuin's like you're so.